Kamilu, twój debiut w fotelu jurora, jak ty się czułeś?
<clears throat> To miało swoje, mogę to nazwać, fazy rozwoju. Pierwszy moment, lekka ekscytacja, już dzień przed całym rozpoczęciem przesłuchań, miałem taki lekki, wiesz, niepokój. Mówię, ty może, jak ja sobie z tym poradzę w sumie, wiesz, byłem trenerem w bitwie na głosy, trochę inna formuła, wiadomo, więc jakieś doświadczenie jest. 10 lat za mną, jakiś bagaż doświadczeń jest, chętnie się nim podzielę. No dobra, ale to jest jednak ogromne wyzwanie. Jednak musisz mądrze oceniać, bo to od tego też mocno zależy, jak pokieruje się kariera tych młodych ludzi. A szkoda by było, żeby kogoś pominąć albo źle ocenić, bo czasami stres bierze górę i ja na szczęście wiem, jak to jest, bo byłem po drugiej stronie. Byłem oceniany, pamiętam te emocje, tego się nie zapomina, uwierz mi. Minęło 10 lat od kiedy byłem właśnie po tamtej stronie i tego się nie zapomina, więc tym bardziej się cieszyłem, że wiem, co oni czują i mogę im pomóc. I tak, i na początku byłem trochę zestresowany, trochę się czułem nieswojo, bo jednak 7 lat od ostatniego programu, kamera, znowu wszyscy, uwaga na ciebie. Musiałem się oswoić przez chwilę, ale atmosfera z resztą trenerów była tak super, że od razu to zeszło i już mogliśmy się skupić po prostu na pracy z nimi.
A jak wyglądały walki uczestników? No bo chłopaki mają troszeczkę dłuższy staż, czy oni mieli lepsze triki, żeby przyciągnąć kogoś do siebie?
To są dwie inteligentne bestie w cudzysłowie. Po prostu oni potrafią tak zaczarować kogoś i rzeczywiście czuć u nich to doświadczenie, taki luz, po prostu oni jak opowiadają o ich możliwościach, tego czego cię nauczymy, no i jest ich dwóch, co dwie głowy to nie jedna, ale nie ujmując im oczywiście aparycji <laughs> i doświadczenia, no to rzeczywiście parę razy skradli mi kogoś, więc no, jednak to doświadczenie, jednak jest to doświadczenie.